Siemanko, z tej strony Peter, a dzisiaj gramy na multiplayeru. Tak. Skyland! Dobra. No i tworzymy wyspę. Pierwszy raz gram właśnie na tym. Znaczy może nie na tym serwerze, ale nie, lepiej wszystko sobie zostawmy w tym. Ale pierwszy raz gram na mapie powietrznej, bo grałem już na mapie na wodnej, raczej na wodzie, a gram z kolegą tam na wodzie, więc już trochę zaczęliśmy. Wolę nie nagrywać z tej na wodnej. Dobra, najpierw pierwsze co ścinamy drzewko, oczywiście. Później będziemy robić coś tam z koblem. Zapomniałem, dobra. Będziemy robić generator. Powiększy się trochę wyspę. O, mamy, okej. To nam na razie. Gdzie by to zrobić? Tu, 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 tak, tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. O, piasek. Trzy. O, idealnie. Przynajmniej powinno być. Dobra, nie mamy jeszcze kilofa. No <laughs> nie. A mamy ziarno kakaowca. Mamy mączkę kostną, dobra. <sighs> Tak, pierwsze co, to z drzewka robimy sobie wszystkie potrzebne rzeczy. Crafting. O Boże, ale muli. Crafting. No, o, no widzicie. Kilof. Tu będzie woda, ale tu będzie płynęła lawa. Dobra, najpierw woda. Czyli... A nie! He, he. Jeżeli słyszycie jakieś piszczenie, to nie zwracajcie na to uwagi. Okej. Okay. Właśnie. Nie mamy niczego, naprawdę, naprawdę, no naprawdę. No. Raz, dwa, trzy. Okej. Ale żeby ładnie wyglądało, to cztery. Pięknie. Nie tu, tylko tu. Raz, dwa.
Jej! A wiaderko z czego? Aha, wiaderko z lawy. Najpierw lawa, później bierzemy wiaderko z tym. I genialnie! No i oczywiście nasz kilof. Będziemy kopać. Dobra, pięknie. Nienawidzę tego. Trochę sobie pokopiemy. Porobimy narzędzia wszystkie. I zasadzimy drzewko. Pierwsze drzewko. Zasadzimy pierwsze drzewko. Szkoda, że nie wymyślili kamiennej zbroi. No, może. Okej. Lol. Koleś ma podobny nick do mnie. Peterkon. <laughs> Nie. Dobra. Nie wiem, czy tyle starczy, ale... Aha, jeszcze drzewa. Kurde, no naprawdę. Przepraszam was na chwilę. Dobra, już jestem. Wziąłem sobie patyki, wziąłem, dobra. 3, okej. Raz. Nie. O. Siekiera. Idealnie. Które by tu zasadzę? Okej. No i rośnij. Rośnij! Dobra. Narzędzia wszystkie jeszcze nam trochę zostało, to jeszcze miecz zrobimy sobie. Tak na wszelki wypadek. A poczekajcie. Aha, dobra. Co tu będzie? Aha, aha, aha. A, dobra, to jest to fajne. Zapomniałem. Ogólnie to jest serwer Skyland. Więc chyba wiecie.
Aha, mini PvP, super. Tu wolę nie chodzić. Raczej póki co, bo będę miał materiały. Diaksy będę musiał sobie kupić. Albo zebrać. Da się tu jakoś wejść. Tu jest wejście. Czekaj, czekaj. Czyli tu jest PvP. Okej. Jedzonka nie mamy. Szkoda. A tu co jest znowu? Aha, dobra. Bo zapomniałem już w ogóle, o co chodzi w tym Skyland. Teraz mi się przypomniało, że na tych... Kurczę, sprint laguje. Przypomniało mi się teraz, że na tych właśnie tu o... Będą potworki. Powtorki. Co wtorki są powtorki. Co potworki. Kurczę, zawsze mi się myli. No i poskaczemy póki co. Zobaczymy, co jest na górze. Pewnie ciasteczka, które oczywiście możemy sobie sami produkować. Powietrzny jest o wiele lepszy moim zdaniem niż ten wodny. Aha. Kurde. Dobra. Aha, okej. Tu już jest dzień, więc musimy coś zjeść. Naprawdę, musimy coś zjeść. Nia, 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 nia. Jak tu jest dzień, czyli tam będzie noc. Czyli za jakieś... Jak zjemy to, no możemy iść walczyć. Tylko wolałbym nie zginąć. Okej, spawn. Spawn. Dobra. Poczekamy sobie jeszcze chwilkę, bo tu już zachodzi. Dobra, przepraszam was za to, że tak tup i tup i tup i tam, w tom i we w tom. Ale wolę sobie takie bardziej potrzebniejsze rzeczy zostawić w tym. No w tym. Kurczę, w skrzynce. Emerald, jeden szmaragd, jeden no.
Skąd ja wezmę emerald? Aha, dobra. Kapuję. A tu co? Jest. Ale lagi. Ale lagi. Ale lagi. Ha, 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 ale lagi. Tu była pustynia, jak dobrze pamiętam, to tu była pustynia, ale chyba zrezygnowali z pustyni. Nie wiem dlaczego. Tam było zawsze najwięcej mobków. Może właśnie dlatego. Nie. Parkour nie są dla mnie. Ciekawe, co to by było. Ale wiecie. Był też na świątecznej tej edycji. O Jezus! Dobra. Wiecie co? Ja już będę się z wami żegnać, bo trochę już za długo. Więc